Druga część A B C przebudzenia. Chciałbym wytłumaczyć w tym odcinku, dlaczego w ogóle cokolwiek przeżywamy. Otóż nasz system nerwowy zbudowany jest w ten sposób, że przez nasz system nerwowy przebiegają ładunki. Jeżeli ładunki przebiegają po jakimkolwiek przewodniku, to występuje zjawisko elektromagnetyzmu. Wszędzie, gdzie mamy do czynienia z przepływem jakiegokolwiek prądu, będzie to zjawisko e, wyczuwalne. Jak możemy go zbadać? Na pewno e, robiliście lub przynajmniej oglądaliście tego typu doświadczenia z samym magnetyzmem, kiedy to na kartce papieru rozsypywaliśmy wiórki żelazowe i podkładaliśmy magnes pod tą kartkę. I wtedy w dwuwymiarowym, w dwuwymiarowej przestrzeni, czyli na płaskiej kartce, pojawiały się rysuneczki zrobione z tych wiórków, z tych opiłków żelazowych w postaci mm, takich kręgów rozchodzących się promieniście. W przestrzeni trójwymiarowej taki obraz wyglądałby jak pączek z dziurką, taki hiszpański pączek. W momencie, kiedy włączony jest prąd, dochodzi dokładnie do, do takiej samej emisji. Można to rozpatrywać na dwa sposoby. Może być to emisja falowa, zgodnie z fizyką kwantową, jak również emisja uwolnionych ładunków, czyli również korpuskularnie możemy rozpatrywać tego typu zjawisko. Dzięki temu, że jest to fala, ta fala ma parę charakterystycznych cech. Taką pierwszą i najważniejszą charakterystyką jest jej częstotliwość, czyli pewnie, pewne drgania. Jeżeli w świecie ludzi, którzy mm, zajmują się ezoteryką, duchowością, problemami związanymi z religią, pojawia się takie określenie wibracji, no to wibracja to jest właśnie częstotliwość falowa. My mamy swoją osobistą falę, która styka się z innymi falami innych organizmów, innych przedmiotów. Jesteśmy również zanurzeni w olbrzymim polu elektromagnetycznym ziemskim i te wszystkie pola między sobą wymieniają te częstotliwości. W momencie, kiedy te częstotliwości ze sobą zaczynają się stykać, dochodzi do pewnego zjawiska, które w fizyce nazywa się interferencją fal. Wzór interferencji fal, który został pokazany przez fizyków kwantowych, bardzo dobrze nam tłumaczy, w jaki sposób powstaje konstruktywne zjawisko interferencji. Co to znaczy? Konstruktywne zjawisko występuje wtedy, kiedy następuje zgodność fal i tu jest druga charakterystyka falowa. Czyli te fale mogą być albo zgodne fazowo, albo w przeciwieństwie fazowym. To oznacza, że jeżeli są zgodności falowej, będą się namnażać i rysować nam wykres interferencji fal. Natomiast jeżeli będą w niezgodności fazowej, to będą się wzajemnie wyciszać te fale i będą zanikać. To dlatego nasze odczucia, mówimy na przykład, że nadajemy na jednej fali, albo zakochujemy się. Efekt zakochania, przyjaźni, wszelkie te pozytywne emocje, które nas dotyczą i które przeżywamy, to efekt właśnie interferencji konstruktywnej. Natomiast interferencja ujemna, dekonstruktywna, wykluczająca się, to efekt, w którym doznajemy nieprzyjemnych wrażeń, na przykład antypatii, tak, że kogoś nie lubimy. To wtedy następuje taka, to drugie zjawisko. Inną charakterystyką fali, każdej, w tym także elektromagnetycznej, jest jej natężenie, czyli siła. Poprzez tą siłę, jak możemy ją sprawdzić? Możemy nadawać przede wszystkim takie informacje. I też tutaj zakochanie się będzie bardzo dobrym przykładem, kiedy jest potężna emocja o dużym zasięgu. W związku z tym, jeżeli jest odwzajemniona, czyli nadają te osoby na jednej fali, następuje znowu konstruktywne, konstruktywna interferencja fal i te fale dodatkowo wzajemnie się wzmacniają, sumują, jeśli chodzi o natężenie i wzmacniają, jeśli chodzi o zasięg. Czyli zasięg tych dwóch fal będzie zdecydowanie większy. Stąd między innymi, mówię między innymi, bo efekt zakochania to również wydzielanie się pewnych substancji dokrewnych, które powodują, że my czujemy się lepiej, szczęśliwsi. Tak? Tam jest taka substancja jak serotonina, dopamina. One powodują zmiany w naszym organizmie i my wtedy możemy no, dużo więcej, tak? Więcej siły mamy, możemy krócej spać, mniej jeść i tak dalej. Te efekty z pewnością znacie. To jest jeden z efektów już bardziej fizykochemiczny, natomiast w przypadku fali elektromagnetycznej te, to uczucie, które nas wtedy ogarnia, no to jest ewidentnie efekt odczuwania tego zjawiska. Fale elektromagnetyczne właściwie w naszym znanym nam świecie są wszędzie. Poza tym, że one są emitowane przez nas, są emitowane przez wszystkie inne rośliny, zwierzęta, przedmioty w różnych zakresach oczywiście i naszą Ziemię, to jednocześnie wszystkie te fale na siebie wpływają. Czyli każde przebudzenie człowieka, o które omawiamy, to, to jest bądź co bądź A B C przebudzenia, powoduje, że każdemu kolejnemu człowiekowi łatwiej jest y, przebudzić się i zobaczyć tą łączność ze swoim stwórcą czy źródłem, jak, jak to zwał, tak zwał. W każdym razie mm, wpływ, który my mamy na środowisko, nie jest jednostronny. To nie jest wektor tylko od nas do środowiska. To środowisko również wysyła sygnały do zawartych organizmów, a w związku z tym poprzez zmianę ładunków również wywiera wpływ na resztę przedmiotów, środowiska, wody. Wszystko jest naładowane elektrycznie. Można by było powiedzieć, że żyjemy w elektrycznym świecie. Jeżeli chcielibyście szukać dowodów na to, że <clears throat> te związki istnieją, to niezaprzeczalnym dowodem będą prace pana profesora Sedlaka z lat końcówek, końcówka lat sześćdziesiątych, początek siedemdziesiątych, poparte naukowymi badaniami innych badaczy, którzy z nim współpracowali. Jest to polski profesor, był polski profesor, który udowodnił istnienie na powierzchni błon komórkowych tak zwanej elektrostazy. Jest to warstwa uwolnionych elektronów. Jak wiadomo z fizyki elektrony oznaczamy jako ładunki ujemne, które przykrywają powierzchnię wszelkich błon komórkowych i endo, i egzo Także nie, nieistotne, czy to będziemy rozpatrywać jedną komórkę, czy całą tkankę. Wszystko zawiera się we wszystkim w pewnym wzorze fraktalnym. Dla wyjaśnienia od razu pozycji fraktalnej. Pozycja fraktalna to jest y, obserwacja pewnego zbioru albo geometrii, albo wydarzeń, która powtarza się regularnie na, na najniższym poziomie, czyli na przykład na poziomie komórkowym, y, i jest y, ten wzór odtwarzany na poziomie, y, załóżmy, tkankowym. Najłatwiejszym wzorcem fraktalnym, żeby móc sobie to wyobrazić, jest budowa atomowa, czyli ciężkie jądro wewnątrz atomu i chmura elektronowa otaczająca, krążąca wokół tego jądra i porównanie na makro skali, na przykład system słoneczny. Ciężkie Słońce, dziewięćdziesiąt dziewięć procent masy i planety, które to Słońce pociąga za sobą w swojej podróży kosmicznej. Takich fraktali jest dużo więcej, są piękne ilustracje w internecie. Jeśli chcielibyście zrozumieć geometrię fraktali, zapraszam do odnalezienia takiego obrazka czy też animacji. Są naprawdę bardzo zdolni ludzie, którzy pięknie to robią. Żeby zrozumieć wpływ naszej fali elektromagnetycznej, a także polaryzację błon komórkowych, najprościej, żeby nie, nie zaglądać i nie męczyć was pracami naukowymi profesora Sedlaka, chociaż bardzo interesujące, można by było wytłumaczyć to w ten sposób, że duża fala elektromagnetyczna, dla przykładu naszej Ziemi, zmienia swoją polaryzację, czyli układ plus minus, i dokonuje automatycznie zmiany polaryzacji na błonach komórkowych. Czyli jeżeli zmienia się nadawanie falowe, to jednocześnie każda komórka i każda tkanka odpowiada podobną zmianą. W momencie, kiedy nasz układ nerwowy zmienia polaryzację w wyniku jakiegoś drażnienia, takie drażnienie nazywane jest y, sygnałem nerwowym. W czasie zmiany y, takiej dokonuje się depolaryzacja błony komórkowej, czyli to, co otacza, to takie drzewko, które nazywamy neuronem. I w wyniku tej zmiany polaryzacji zmienia się również układ falowy na całym zestawieniu neuronowym, tak zwanej ścieżce neuronowej.
To y, możemy potraktować jako prosty sygnał, powiedzmy, oparzenia, ukucia, ale również nasze myślenie, nasza wyobraźnia, nasze sny, koniec końców, także polegają na zmianie polaryzacji naszych błon komórkowych. W związku z tym, jak często będą zmieniane te ładunki, to występuje wtedy ta częstotliwość, czyli ta wibracja. Podniesienie wibracji, czyli wyższa częstotliwość zmian, będzie aktywować większe zmiany w środowisku oczywiście, ponieważ środowisko też będzie ustawiać się. Jeżeli na zewnątrz będziemy mieli minus, no to środowisko będzie odpowiadać zgodnie z fizyką plusem. Jeżeli depolaryzuje się błona i na zewnątrz pojawi się plus, no to środowisko będzie się ustawiać, czyli fala elektromagnetyczna ziemska na przykład, będzie się ustawiać w pozycji przeciwnej, tak różnoimiennej się mówi. I tym sposobem komunikujemy się ze środowiskiem i środowisko komunikuje się z nami.